Cześć, nazywam się Monika Kwiatkowska, jestem kontrabasistką, członkinią Partii Kobiet i zostałam nominowana do akcji Uwolnij Piłkę. Dziękuję za nominację Stowarzyszeniu Waga. O co chodzi? Tutaj niedaleko na Kaszubach działa stowarzyszenie, dzięki któremu pięćset dzieci może uczestniczyć w darmowych zajęciach sportowych. Aby ta możliwość nadal trwała, potrzebne są oczywiście fundusze. Dlatego powstał projekt Uwolnij Piłka i za każdą uwolnioną piłkę wpłacamy dwadzieścia złotych na konto stowarzyszenia, pamiętając, że czterdzieści złotych to jedna piłka, sześćdziesiąt złotych to dzienny pobyt dziecka na obozie sportowym. Także teraz moja kolej. Mogę nominować następne osoby, żeby akcja dalej trwała. Tą oto gumową piłką w kształcie arbuza nominuję pierwszą osobę, którą jest Agnieszka Grzybek, czyli przewodnicząca Partii Zielonych. Agnieszko, uwalniam do Ciebie piłkę i liczę na dwadzieścia złotych dla dzieci ze Stowarzyszenia Sportowego. Poproszę jeszcze raz moją piłkę. Dziękuję. Drugą osobą jest mój kuzyn Kuba Konieczka, który jest wielkim promotorem sportu w Toruniu. Mam nadzieję, że Kuba przyjmiesz piłkę w kształcie arbuza i wpłacisz dwadzieścia złotych. A trzecią nominacją, trzecia nominacja będzie szczególna, ponieważ niedługo obchodzę urodziny. Zaprosiłam kilkoro znajomych i tutaj wielka prośba do Was, moi wielcy, wspaniali znajomi. Nie chcę żadnych prezentów, żadnych kwiatów, żadnych kartek. Chcę, żeby każdy z Was w czasie naszej e, imprezy urodzinowej wrzucił coś do skarbonki na rzecz dzieci, e, wsparcia sportu dzieci na Kaszubach i z Luzina. Także uwalniam piłkę do wszystkich moich znajomych z piątkowego wydarzenia na Facebooku. I to wszystko. Wspierajcie Uwolnij Piłkę. Dzięki, do zobaczenia. Pozdrawia Żukczyn.